Kurwa do maszyny pokoju.
Zrób tak to
Rusztowanie mam, to w razie, bo to można sobie wziąć.
Jezu, czy tego wystarczy. A to nie o to mi chodzi, bo chodzi mi o to, że po prostu chyba nie dam rady tego zrobić teraz.
Ale co, że dzisiaj? Czy że w ogóle?
Nie no, dzisiaj to chyba dam radę, ale będzie kurwa dużo, nie? Bo jak powiedziałeś, że same tutaj ściany te, nie?
Mhm.
No to ja to kurwa o dziesiątej bym odpalił, o piętnastej jest koniec.
Przygotowane. Można lecieć pomału z tynkami, więc chwila przerwy na kanapkę, na kawę i lecimy z tynkami.
Ten co ma tu? Braknie? Braknie.
Robimy całość, zapomniałem powiedzieć. Robimy całość, szczyty tak samo. Nie tylko doły, a całość.
Trochę do góry wodę!
I jak podoba się?
No, fajnie.
A nie tak jak ty ręcznie, ręcznie, ręcznie. Niestety mamy bardzo dużo opóźnienia, ponieważ mamy słabe ciśnienie wody u nas. Obdzwoniłem wszystkich dookoła, przyjechali, sprawdzili, większego się nie da, więc musieliśmy hydrofor przywieźć. W sensie ekipa sobie przywiozła swój, ale mamy opóźnienie kilkugodzinne, bo bez dużego ciśnienia wody niestety nie będzie działało to urządzenie, więc jest ustawione tutaj, żeby dobijało do prawie pięciu barów, jak sami widzicie. Więc ciśnienie schodzi do dwa i pół i jest dobite do prawie pięciu barów. No niestety, duży odcinek, tak jak u mnie, prawie pięćdziesiąt metrów od głównego zawora i słabe ciśnienie robi robotę. Ale na szczęście działa, ale mamy opóźnienie, więc raczej będzie ciężko dzisiaj to skończyć. Miejmy nadzieję, że się uda. Chłopaki będą pracować do późna, lampy mają. Coś tam dzisiaj uda się zrobić, najwyżej jutro sobie dokończą. Chyba że no, możliwe, że się uda. O, może tak, nie będziemy zapeszać. Zobaczymy. Co żona, podoba ci się urządzenie?
No właśnie byłam... Nie, to? Nie, tamto bardziej. Byłam ciekawa, jak działa.
Fajne tamto.
No.
To jest bardzo fajne urządzenie, po prostu dobija ciśnienie do prawie pięciu barów.
Jakoś niewiarygodnie. No ale jest.
Nie boi się nic. No już mamy. Temat gąbkowania zakończony.
Gotowe. Teraz trzeba pozostawić do wyschnięcia. Już za kilka dni powinno robić się tutaj biało. Z tego co mi wiadomo, to dużo osób nawet nie maluje tych ścian, ponieważ same w sobie będą białe. Oczywiście to jest mój garaż, więc też mógłbym tego nie robić, ale ile ta farba kosztuje? Poza tym na obecną chwilę nie mam ani do zabezpieczenia żadnych wylewek, ani żadnych sufitów, ani nic, więc mogę sobie śmiało pomalować, tylko pamiętając, żeby nie ubrudzić tych belek, aczkolwiek chyba je i tak pomaluję w kolorze jakimś, jakimś brązowym. Więc tak wyszedł garaż. Dlaczego tynki, a nie karton gips? Dla odmiany, ponieważ zawsze robię z karton gipsu, a tym razem stwierdziłem, że zrobię z tynków. Nawet dzisiaj ogłosiłem do sprzedania siedemdziesiąt trzy sztuki karton gipsów, bo mi pozostały.
Więc no, ktoś kupił w dobrej cenie, mogę tyle powiedzieć, bo okazało się po wszystkim, że sprzedałem o wiele taniej niż jest obecnie w sklepie, a kupiłem taniej. Czyli podsumując, kiedyś kupiłem tanio, sprzedałem tanio i okazało się po sprzedaży, że sprzedałem za pięćdziesiąt procent wartości na obecny czas, a wtedy kiedy ja kupiłem, to kupiłem w cenie, którą, za którą teraz je sprzedałem. Trochę dziwne, ale taka jest różnica w cenie. Czyli po prostu ktoś kupił w dobrej cenie karton gipsy, które miały iść tutaj i miały iść na kolejny domek, a tutaj zrobiliśmy po prostu sobie tynki. Ile to kosztuje? trzydzieści pięć złotych z metra, jest tutaj siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Miało nie być robione u góry, ale stwierdziłem, że może w przyszłości kiedyś tam coś będę robił, to niech już zatynkuje chłopak, jak już tynkuje. Więc zrobię sobie tutaj wejście taki a la włas, jak do strychu i będę sobie tam jakieś graty zanosił, na przykład opony letnie, opony zimowe. Więc wydaje mi się, że fajnie to wyszło. Co do ceny garażu, no to wiecie, stan surowy otwarty dwadzieścia trzy i pół tysiąca złotych. Teraz czekamy, żeby to ładnie wyschło. Jak wyschnie, to przyjedzie brama garażowa, więc będzie około trzydziestu tysięcy złotych. Stan surowy zamknięty. Możecie sobie doliczyć elektryka sto pięćdziesiąt złotych i tynki dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych. Jeżeli chcecie kontakt do firmy, która wykonywała mi tynki, to zapraszam, w wiadomości prywatnej podam Wam dane, albo w opisie udostępnię numer telefonu, to sobie zadzwonicie i umówicie się na wykonanie takich tynków, bo według mnie naprawdę świetna robota. Dobra, ja się z Wami żegnam. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Więc pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. I na razie, cześć.